trzeciego listopada elektrownia jądrowa w Ostrowcu zaczęła produkować pierwszą energię elektryczną. Na razie elektrownia ta działa na zasadzie prób i testów. Faktyczne, komercyjne produkcja energii elektrycznej będzie realizowana w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Natomiast już teraz białoruskie władze sygnalizują chęć podtrzymania współpracy z państwami, czy zaciągnięcia nowej współpracy z państwami ościennymi po to, aby móc sprzedawać energię elektryczną właśnie wyprodukowaną w tej siłowni. Państwa bałtyckie oraz Polska są sceptycznie nastawione do tego pomysłu z dwóch głównych powodów. Po pierwsze, elektrownia w Ostrowcu jest oparta w stu procentach na technologii rosyjskiej oraz jest finansowana przez rosyjski kredyt w wysokości dziesięciu miliardów dolarów. Oznacza to, że de facto elektrownia w Ostrowcu to tak naprawdę rosyjski atom, który produkuje energię elektryczną z myślą o eksporcie tego prądu do krajów ościennych. De facto oznacza to uzależnienie tych państw od kolejnego po ropie naftowej i gazie ziemnych surowca pochodzącego z Rosji. Drugim powodem, dla którego państwa ościenne nie chcą sprowadzać energii z Ostrowca, jest skomplikowana sytuacja polityczna w Mińsku. W połowie sierpnia w wyniku sfałszowanych wyborów prezydenckich, w których Aleksandr Łukaszenko utrzymał po raz kolejny swoją władzę, nastały wielotysięczne masowe protesty, które żądają jego ustąpienia i rozpisania nowych wyborów. Łukaszenko w odpowiedzi zareagował fizyczną siłą i atakiem na protestujących, co spowodowało to, że państwa zachodnie Unii Europejskiej rozpoczęły proces wprowadzania sankcji. Ten klimat negatywny politycznie również odciska piętno na projektach gospodarczych, w tym w sprowadzaniu energii elektrycznej z Ostrowca.